Gościem Radia PiN jest pan Janusz Steinhoff, były wicepremier i minister gospodarki, obecnie przewodniczący Rady Krajowej Izby Gospodarczej. Dzień dobry, panie premierze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ministerstwo Pracy proponuje zmianę okresu rozliczeniowego, czasu pracy, wydłużenie tego okresu. To jest częściowo, mówię częściowo, bo to jest właśnie pytanie do pana, czy to jest dokładnie to, czego oczekują pana zdaniem przedsiębiorcy. Chodzi o to, żeby ten czas pracy był obliczany w okresie 12-miesięcznym, wtedy kiedy na przykład firma ma mniej zamówień, pracy jest mniej, pracownicy pracują krócej, ale jak jest zamówień więcej, pracują dłużej, ale na przykład nie dostają za to nadgodzin. Taki to był efekt.
Zdecydowanie to jest bardzo dobry kierunek działań obecnego rządu. Mam nadzieję, że to szybko zostanie zrealizowane, szczególnie w dobie spowolnienia tempa wzrostu gospodarczego, uelastycznienia rynku pracy, wprowadzenia elastycznych przepisów, które umożliwiają przedsiębiorcy regulowanie poziomu produkcji i zatrudnienia w dłuższym okresie czasu jest racjonalne. Tego domagali się od wielu, wielu miesięcy pracodawcy i mam nadzieję, że nie będą tego protestowywali związkowcy, bo ten system ma również dużo plusów dla zatrudnionych, dający im większy komfort funkcjonowania w przedsiębiorstwie.
Główny plus na razie po stronie wymieniany jest jako po stronie właśnie pracodawcy, czyli to, że będzie miał oszczędności wtedy, kiedy będzie trzeba. No i być może nie będzie zwalniał ludzi, co oczywiście to też jest tą korzyścią dla pracowników, tak?
Nie, no właśnie o to chodzi. Przykład Fiata, prawda? Tam dochodzi do próby redukcji zatrudnienia o 1500 osób. Gdyby można było wprowadzić elastyczne formy czasu pracy, może zakres tych zwolnień byłby mniejszy. Czyli inaczej mówiąc, partnerzy społeczni, czyli związkowcy, no, powinni troszczyć się również o miejsca pracy, a miejsca pracy będą wtedy, kiedy firmy będą rentowne, kiedy firmy nie będą ponosić strat, bo trzeba mieć świadomość, że żaden pracodawca nie zwalnia pracowników bez powodu. Przecież kiedyś nowych będzie musiał przyjąć, będzie musiał ich szkolić, ponosić z tym związane koszty i tak dalej.
To jest pierwszy krok. Pan mówi o tym, że to jest krok w dobrym kierunku, ale pytanie, czy za tym powinny pójść kolejne działania, jeśli tak, to jakie w kierunku uelastycznienia rynku pracy?
Przedsiębiorcy od wielu lat mówią to samo, elastyczność rynku pracy, Mniej przepisów, które ten rynek usztywniają, zdecydowanie. Pamiętajmy o tym, że przecież pracownicy w danym zakładzie no, muszą być zainteresowani kondycją finansową tego zakładu. Ja przypominam sobie w Jastrzębskiej Spółce Węglowej kilka lat temu, gdy sprzedaż węgla i ceny węgla były bardzo niskie, Jastrzębska Spółka Węglowa miała wielkie problemy finansowe i wówczas zarząd wraz ze związkami zawodowymi doszedł do wniosku, no, że trzeba ograniczyć ilość dni pracy i tak dalej, i tak dalej. Uniknięto zwolnień, natomiast utrzymano na niezłym poziomie kondycję finansową zakładu. Gdy czytam, co się dzieje na przykład w kopalni Silesia, że wrócę do przykładu górnictwa, to jest prywatna kopalnia. Inwestor został sprowadzony do tej kopalni również z dużym udziałem związków zawodowych. Tam wprowadzono 7 dni w tygodniu, 6 dni w tygodniu jako normę. Natomiast oczywiście 6 dni w tygodniu górnicy pracują, co nie znaczy, że nie mają wolnych dni.
Panie premierze, linia lotnicza LOT może upaść. Gdzie popełniono błędy pana zdaniem? Od lat mówiło się o tym, że powinna zostać sprywatyzowana. Najpierw był pomysł przez giełdę, potem z tego pomysłu zrezygnowano, pojawiały się spekulacje, że być może jakiś strategiczny inwestor.
No, panie redaktorze, ja się przysłuchuję tym opiniom i muszę powiedzieć, odbieram je z najwyższym niepokojem, no bo jeżeli przedstawiciel rządu naraz mówi, że trzeba odwołać prezesa, bo stan finansów tej spółki jest taki, a nie inny, no pytanie, gdzie był nadzór właścicielski?
Dzisiaj okazuje się, że kłopot.
Przecież Rada Nadzorcza, w której zasiadają przedstawiciele Skarbu Państwa, doskonale wiedziała, jaka jest kondycja. Po drugie, no
Być może minister skarbu powinien podać się do dymisji również.
ja nie chcę spekulować w tej materii, natomiast myślę, że również powinien, jeżeli tak było, powinien wyciągnąć konsekwencje wobec swoich przedstawicieli w Radzie Nadzorczej. Po drugie, no, nie do akceptacji jest sytuacja, w której średni czas pracy kolejnego prezesa w locie to jest poniżej roku. No, to jest jakiś skandal, prawda, gdzie człowiek przychodzi do tak poważnej firmy, po roku go zwalniają, odwołują i tak dalej. Przez LOT przewinęło się bardzo dużo menedżerów, lepszych, gorszych. Ja przypominam sobie prezesa LOT-u, który funkcjonował w tej firmie bardzo długo, pana Litwińskiego. Potem był pan Marek Grabarek, który zdecydował o kupnie tych samolotów, które przyszły ostatnio.
No tak, a ostatni prezes 2 miesiące temu zapewniał, że sytuacja finansowa spółki jest dobra. Co najmniej dobra.
No, po pierwsze, trzeba to zanalizować, co jest przyczyną konieczności udzielenia tej firmie pomocy publicznej. Minister Skarbu zaakceptował tą propozycję LOT-u, aby udzielić im pomocy publicznej. Oczywiście zgodzić się musi na to Komisja Europejska i tak dalej. Natomiast jedno jest istotne, coś, co jest zauważalne w ogóle w polskiej gospodarce, w tym sektorze państwowym. Częste zmiany kadrowe, nie w oparciu o jakiekolwiek kryteria profesjonalne. Bardzo często są to kryteria, które trudno rozszyfrować jako istotne w sprawowaniu takich czy innych funkcji.
Panie premierze, jeszcze jedna kwestia. Wspólny nadzór bankowy w strefie euro może zacząć działać już w 2014 roku. Szczyt europejski przynosi duży krok w kierunku Unii Bankowej. Polska bez euro, bez waluty euro jednak pozostaje poza obszarem decyzyjnym w dużej mierze i premier Donald Tusk proponuje debatę na temat przystąpienia Polski do strefy euro. Na razie takiego planu nie ma.
No, po pierwsze,
Planu wstąpienia do strefy euro.
wchodząc do Unii Europejskiej, myśmy zdecydowali, że będziemy w Eurolandzie i tutaj odwrotu nie ma, chyba żebyśmy wyszli z Unii Europejskiej. Natomiast jest problem czasu wejścia do tej strefy euro. Pamiętamy wszyscy, że pan premier w Krynicy zapowiedział, że Polska będzie w roku 2012, o ile przypominam sobie, w strefie euro.
No a potem unikał tematu jak ognia.
To było oczywiście niemożliwe. Pamiętajmy, że musimy być 2 lata w tym korytarzu M2, prawda? Natomiast ja opowiadam się zdecydowanie za członkostwem Polski w Unii Europejskiej, w Eurolandzie. To jest dla polskiej gospodarki zdecydowanie korzystne. Natomiast data wejścia musi być określona poprzez analizę wszystkich czynników, czyli musimy wejść do tego Eurolandu wówczas, gdy będzie to dla nas najbardziej korzystnie. No, istotne jest po jakim kursie.
Janusz Steinhoff, były wicepremier i minister gospodarki, obecnie przewodniczący Rady Krajowej Izby Gospodarczej. Bardzo dziękuję za rozmowę.